Snow is gently falling. We keep busy until late. 'Cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait.
Dzień dobry, dzień dobry Vlogmas, dzień dobry moi drodzy ludzie, dzień dobry Lokuś. No, dzień dobry. Moi kochani, dwudziestego pierwszego grudnia. Wczoraj nie dodałem vlogmasu, dlatego że czułem się nie najlepiej, troszeczkę jestem chory jeszcze. Wczoraj cały dzień na lekach po prostu i leżałem w łóżku. E, nie miałem nawet siły i ochoty, że tak powiem, nagrywać, a nie chciałem się zmuszać, wiecie, z taką miną na kwintę nagrywać. No i co, odpocząłem sobie, dzisiaj jestem gotowy. Dzisiaj pokażę Wam, co tam było w tych kalendarzach, bo Zuzia mówi wczoraj, chodź, otworzymy sobie tak poza vlogiem, zobaczymy jako dla przyjemności czystej, dla niespodzianki. I wiecie co, tak przez te dwadzieścia dni codziennego nagrywania, tak się już przyzwyczaiłem, że my tak szybciutko otworzyliśmy, wzięliśmy sobie tam do łóżka, szybciutko otworzyliśmy, mówię, ale dziwnie, że nie nagrywamy, nie? Jak dziwnie, że nie mówię do kamery. Jak wcześniej przed vlogmasem bardzo, bardzo się stresowałem, odpalałem kamerę i w ogóle jakieś głupoty zaczynałem gadać. Język się plącze, człowiek chce być jakiś, chce wyjść fajnie, <laughs> wiecie, na tej kamerze zaczyna jakieś słowa używać, których nigdy nie używał, zaczyna jakieś tam trzy po trzy pierdzielić. I zajęło mi to tak długo, żeby być w miarę naturalnym przed kamerą, że teraz czasem jak Zuzia widzę, chce coś nagrać i zaczyna mówić i mówi, dobra, weź to wytnij, nie? Bo ja mówię, o, widzisz, jak to czasem śmiesznie, tak włączysz kamerę i coś w twojej głowie się dzieje, nie? W momencie, gdy naciskasz bum, nagrywaj, w twojej głowie coś tam, hmm, mm, mm, co się dzieje, co ja mam powiedzieć? Człowiek głupawki dostaje przed kamerą. Nie zawsze, wiadomo, trzeba się przyzwyczaić, albo niektórzy ludzie mają już to naturalnie, nie? Gwiazdami się rodzą. No, ale ja tak nie miałem, musiałem się przestawić. No i przez te dwadzieścia dni nagrywania, codziennego praktycznie, zaczęło mi trochę tego brakować, jak wczoraj nie zrobiłem, mówię, o, vlogmasa nie zrobię, ojej. I strasznie się tak przejmowałem, nie? Ale później sobie przypomniałem, jak zanim zacząłem to robić, powiedziałem sobie, że zrobione jest lepsze niż zrobione perfekcyjnie, czyli jak coś się nie uda, jak nie dodasz tego codziennie, to nie przejmuj się tym, bo nigdy, nigdy nie będzie perfekcyjnie, a ważniejsze jest, żeby po prostu robić to i dodawać z przyjemności, tak? Z pasją, z, z chęcią robienia tego, a nie żeby zrobić, bo muszę, bo tak, wiecie, czyli tak samo y, porównam to do świąt i to taki mały przekaz ode mnie będzie na święta. Ludzie na święta Dostają jakieś gorączki, nie? Biała gorączka tak zwana. Latają, muszę kupić prezent, to taką presję sobie narzucają. I tak samo właśnie ja z vlogami taką presję sobie narzuciłem i ludzie na święta narzucają sobie taką presję, że zapo- zapominają być, kurczę, szczęśliwi w te święta, nie? Zapominają czuć magię, bo najczęściej nasze matulki na łeb sobie nawalą tyle, że ona musi idealny bufet wydać i zamiast się cieszyć, że są już święta, to ona cały dzień ma zapierdol, nie? Bo ona musi to zrobić, sałatkę, tamto, puh, wściekła, ty mi nie pomagasz, ty to. I wiecie co, to tak mnie czaję, dlaczego niektórzy ludzie świąt nie lubią, nie? Bo taka jest atmosfera napięta. Zamiast radocha, cieszyć się, no wiadomo, każdy by chciał zasiąść do stołu jak król i zjeść, ale bez przesady, nie? To taka moja, że tak powiem, moje życzenie dla was na święta, już takie przedwczesne, mniej presji, więcej radości, nie? I teraz przejdę do tych kalendarzów, tak jak wam wspomniałem, które otworzyłem wczoraj i pokażę wam. Przepraszam, że tak nosem ciągam, albo tak e, oddycham ciężko, bo po prostu nosek e, zatkany i ten. Wczoraj w Andziaksach było coś takiego. Jest to e, wosk zapachowy, ale w takich jakby malutkich, e, że tak powiem, granulkach? Nie granulkach, takie... Czekajcie. Dobra, jestem, musiałem sobie otworzyć. Nie granulkach, tylko w takich, e, takie gwiazdeczki małe. I mimo że mam zatkany nos, to pięknie pachnie. Tu jest napisane jakiś e, Golden Rose Frost, czyli jakiś tam złoty mróz róża, coś tam, coś takiego. Coś w ten deseń. Ale pachnie tak pięknie, słuchajcie, dla mnie to budzi wspomnienia z dzieciństwa, nie? I to myślę w tych kalendarzach jest piękne, w tym, zaraz się wypowiem o drugim, w tym kalendarzu Andziaks to jest piękne, że te zapachy, wszystko jest tak zrobione pod święta. Wiecie, o co chodzi? Nie ma tam, wiadomo, są tam jakieś parę próbek, parę tam jakichś innych rzeczy, ale większość budzi to w was magię świąt. Coś pięknie pachnie i ten zapach dla mnie mało ma wspólnego z różą, pachnie jak keks. Ciasto keks takie z kandyzowanymi owocami tam. I te owoce smakują tak, jak to pachnie. Tak pięknie to pachnie. Normalnie jest sto na dziesięć jak dla mnie, nie? Po prostu, wiecie, akurat we mnie uruchamia to wspomnienia z dzieciństwa, jak babcia przynosiła keksa zrobionego i on tak pięknie pachniał. I to tak pięknie pachnie świątecznie. A w drugim, wiem, miało być, nie być hejtu, miałem nie zajmować hejtem na tym kanale, bo, bo po prostu nie lubię hejtu. Po co człowiek ma sobie psuć humor? Każdy chce być szczęśliwy, coś fajnie w spokoju obejrzeć, ale muszę się wypowiedzieć. Tu znowu Sakura.
nie? Czyli znowu kwiaty wiśni. Typowo wiosenna rzecz. I o tym kalendarzu, że tak powiem, bez hejtu, już nie będę wyzywał, ale taką srogą opinię wydam na podstawie tego kogoś, kto go posiada. My, kupując te kalendarze, Zuzia bardzo chciała kalendarz Twinkle Candle, czyli od, Ande-, od Andziaksów, tak? Bo zawsze mówi, oglądałam, zawsze mi się marzyło. Czekajcie, bo tu światło na mnie świeci gorzej. Tutaj sobie cupnę. Zawsze mówi, oglądałam, marzyło mi się, taki zawsze ładny, wiecie, drogi, ale radość mega, nie? Świąteczny klimat mega. Drugi kalendarz Rituals, sto czterdzieści funtów za niego zapłaciłem i powiedziałem sobie tak, to Zuzia, wiesz co, ten Andziaksowy będzie, oczywiście są nasze wspólne, ale będzie tak jakby twój, a Rituals będzie tak jakby mój, żebym ja też miał sobie coś co otwierać, nie? I czuć ten świąteczny klimacik. W ogóle, w ogóle nie czuję świątecznego klimatu Rituals. Poza wyglądem, że jest taki, wiecie, tam w jakieś tam domki świąteczne, poza tym, czym on jest, czyli kalendarzem adwentowym, że codziennie otwieracie, klimatu świątecznego tam nie znajdziecie. Tam są po prostu same próbki, które idziecie do sklepu, wydacie trzydzieści funtów i dostajecie zawsze coś przy kasie, jakiś mały pierdółek gratis. To wszystkie te małe pierdółki, które prawdopodobnie im nie poschodziły w sklepie, są w tym kalendarzu. Więc tak chciałbym wam powiedzieć, jakby na przyszłość, za rok na sto procent, nigdy więcej w życiu. Nie dość, że to te świeczki, które są takie malutkie, nie wiem, czy gdzieś tu mam, zaraz wam pokażę. Te świeczki to są dosłownie takie malutkie kieliszki, w ogóle nie pachną, jakby jakieś wywietrzałe. Wszystko inne jest próbkami i dodatkowo ja sobie go kupiłem jako facet, tak? Ja lubię takie zapachy, świeczki, perfumy, bardzo lubię zapachy. Bo tak jak mówię, na przykład zapach tego wosku takie uruchamia we mnie jakieś tam wspomnienia. Bardzo takie zmysł mój najbardziej czuły to jest właśnie zapach, tak? No i otwieram sobie ten kalendarz i ani kuźwa jednej rzeczy dla mężczyzny. Cały kalendarz, no nie cały, bo jeszcze trzy dni mi zostały do otwierania, w, z dzisiejszym cztery, tak, bo dwudziesty pierwszy. Cały kalendarz, który już otworzyłem do tej pory, wszystko perfidnie dla kobiet. Nawet jak próbowałem raz się psiknąć na piżamkę, to spachniałem jak słodka landrynka taka wiśniowa. Tam był jeden zapach do samochodu, no i ten zapach do samochodu też był tą słodką wiśnią, czyli tak naprawdę tragedia dla faceta, nie? Tak jak w Andziaksach są tam niektóre takie rzeczy perfumowane, albo tak jak mówiłem, jest hot chocolate, albo tutaj jest jakiś, który pachnie jak ciasto, no to wiadomo, kto nie lubi zapachu ciasta w domu, czy tam czekoladki gorącej, czy pierniczka, to są takie, czy baked apple, to są takie zapachy, które obydwoje możecie sobie używać w domku, tak? Jak ktoś ma, wiecie, jako para, tak jak my i kupił, no to widzicie, po prostu Zuzia ma więcej e, fajnych bajerków do używania, ale ja troszeczkę zawiedziony się czuję. Teraz, że tak powiem, ja siedzę w domku, czekam na Zuzię, nie wiem, zrobię dla nas gorącą czekoladkę, Zjemy coś i zabierzemy się za otwieranie tych kalendarzy dzisiejszych. To dzisiaj taki vlog bardzo mówiony, jakieś przemyślenia, bo leżałem wczoraj <laughs> cały dzień w łóżku chory i miałem czas, żeby myśleć, to tak dzisiaj porozmawiałem dzisiaj z wami troszeczkę. Także do zobaczenia za chwilę, jak Zuzia wróci. dwudziesty pierwszy.
Dwudziesty pierwszy, tak.
dwudziesty pierwszy już, jak to szybko zleciało.
Mhm.
Jeżeli znowu Sakura, ja już wiem, że tu świeczuszka jakaś.
Coś małego.
Mam nadzieję, że coś świątecznego, bo już dzisiaj się nagadałem na ten temat.
Świeczuszka mała.
Jak znowu Sakura jakieś, to wychodzę. Advent Sunday, Light Candle, Raspberry.
Raspberry.
No, to jakieś takie love.
Jak pachnie?
Tak to wygląda. Dobra. Czeko, czekoladka. dwudziesty pierwszy. Gdzie mamy dwudziesty pierwszy? Widzicie? Bo ja ślepy jestem.
A, tak, na dole koło ciebie.
O. Zawsze nie? Najczęściej, najczęściej ciężko znaleźć to, co obok ciebie jest.
Black Forest.
Black Forest.
Mamy je.
A, to kolejna ta, którą mamy. To już się powtarzają, pewnie nie mają tyle smaków, nie?
Tak. Mhm.
Ale to nic. To akurat spoko, nie? Jak dla dwóch osób. Bo raz ty tą, raz ty tą, nie?
Tak, spoko.
Dobra. A to zamknę. Te, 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 te. Mnie trochę coś kaszelek bierze. Jak wcześniej mówiłem, że trochę chory, to już nawet na kaszelek. Już myślałem, że lepiej, a to zeszło mi po prostu stąd na kaszelek poszło, nie?
Mhm.
dwadzieścia jeden. I Zuzia już wczoraj mówi świeczyszka, świeczyszka.
No widzę już po prostu...
Tak?
No tak mi się wydaje.
No to teraz ci powiem, że nie.
Nie?
Żartuję. Chciałem cię zamieszać trochę. No też mi się tak wydaje, że świeczka.
No bo taki opakowany.
Ale albo coś takiego sporego. I u, świeczka! Cyk.
Jaki zapach?
Jest to świeczka Amber Noir. O, to ta męska taka.
Mhm.
Super.
Czekaj. No, mamy to.
Brawo. Brawo, męskie rzeczy w kalendarzu w końcu. Znaczy, to nie jest powiedziane, że to jest męskie, ale tak, taki mocny perfum.
Taki perfumowany?
Dobra, jak to było? Ludzie, pomocy. Cyk, no i co? No tu chyba nie muszę <laughs> mówić, który gorszy, który lepszy. Zobaczcie ten kieliszek, to nawet nie jest pięćdziesiąt, to tak czterdziestka kieliszek kontra dwieście mililitrów szklaneczka. Świeczuszka. I czekoladka była tutaj.
Hmm. Tutaj położyłeś.
Cyk. No i oczywiście nie może się odbyć bez. Uważaj, bo na nogę ci postawiłem. Lokuś.
On jest sobie teraz.
Kalendarz. Numer... Czemu to jest piętnaście? To nie dwadzieścia jeden.
Smacznego. Tu nie będę mówił zbyt długo, co on ma, bo ma <laughs> to samo co zawsze. No i co? Dzisiaj rano trochę pomarudziłem, trochę dłużej wam pogadałem, a teraz znowu choróbsko się daje we znaki. Już dosyć późno wieczorek. Ja leżałem, bo chory.
Zaraz zrobimy lek.
No, zaraz zrobimy lek do picia, film i do spania.
Mhm.
Także żegnam się z wami i do zobaczenia jutro.
Pa, pa!
Jutro, który? dwudziesty drugi. Ja, zaraz święta. Masakra, jak to zleciało.
No.
Pa, pa!